Film ten nie ma charakteru wzorcowego, film ten ma charakter pomocowy. Można z niego korzystać we własnym zakresie, ale nie jest to żaden wzorzec, wyrocznia tego, jak należy wykonywać utwory, które będą tu nagrane. Pokój z wami, bracia. W związku z tym, że na grupie kantorów pojawiły się pytania o aklamację, postanowiłem nagrać to, co umiem. Będę nagrywał tak, jak ja to wykonuję. <clears throat> Pierwsza wersja aklamacji to będzie najpopularniejsza wersja, to jest ta sama melodia, która jest stosowana najczęściej w okresie zwykłym i ja ją wykonuję w ten sposób. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała i cześć. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała i cześć. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała i cześć. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała i cześć, chwała i cześć. Znam tę melodię również z użyciem na końcu powtórzonego chwała Tobie zamiast chwała i cześć. Ma to tę wadę, że słowo Tobie jest wtedy akcentowane na ostatnią sylabę, co jest nienaturalne i nieładnie brzmi. Sformułowanie chwała i cześć jest dodane, ale nie psuje sensu aklamacji, a jedynie podkreśla jeszcze większą chwałę dla Słowa Bożego. Tak samo można zaśpiewać aklamację, kiedy tekst brzmi chwała Tobie, Królu Wieków, również kończąc chwała i cześć. Melodia wewnętrzna w sensie wersetów śpiewanych przez kantora jest dowolna. Najlepiej, żeby brzmiała ładnie, żeby w harmonii mieściła się, pasowała w harmonii całej aklamacji, ale można ją wykonać właściwie dowolnie. Teraz druga wersja aklamacji, którą znam już od bardzo dawna, to jest bardzo stara wersja, skoro ja ją znam z dzieciństwa, czyli jeszcze z czasów, kiedy Uczęszczałem z rodzicami do wspólnoty. <clears throat> Ona jest na 3 i to są dwukrotnie powtórzone słowa chwała Tobie, Słowo Boże. Tak samo można użyć identycznej melodii dla chwała Tobie, Królu Wieków. I idzie to tak.
Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie, Słowo Boże. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie, Słowo Boże.
Pokój z wami, bracia. Mam nadzieję, że ten film się wam do czegoś przyda.